A skoro świat mody, to oczywiście Tomek Jacyków, który ma w tym tygodniu swój tydzień. Tydzień Tomka Jacykowa w naszym programie. I dzisiaj będziemy o czym rozmawiać?
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzień dobry kropka T V N kropka P L.
No, będziemy mówili o łączeniu deseni, kratek, pasek, pa, kratki, paski, groszki, kwiaty, łączenie deseni.
Strasznie dużo trudnych słów.
Coś, co jest z założenia ekstrawagancją.
Mhm.
W związku z tym jakby ta wolność jest bardzo duża w tym łączeniu. Ale to jest też zabawa no, dla ludzi, którzy mają ochotę na zabawę.
I odwagę.
Ja bym tutaj tej odwagi tak bardzo, wiesz, odwaga jest wtedy, kiedy y, stoisz i bronisz czegoś, bronisz swojej rodziny i tak dalej, i tak dalej. To są tylko szmaty. No nie można mówić, ubierając się, przebierając się o odwadze.
No, filozoficznie.
No po prostu jakby, y, poza tym to jest czas jakby ekspresji własnej, a, a, a nie odwagi. No.
Cytując Tomka, skoro tylko szmaty, no to o tych szmatach, czyli ubraniach sobie troszeczkę porozmawiamy i przyjrzymy się tym bardzo, no ja jednak zaryzykuję to stwierdzenie, odważnym wyborom stylizacyjnym.
Bo
Dlatego, że
I bez dwóch zdań.
one mają moc, te szmaty.
mają moc, to prawda, ale trzeba umieć zestawiać mocne wzory. Spojrzymy teraz na zdjęcia naszych gwiazd, które chcielibyśmy, Tomku, żebyś skomentował. Mówimy dzisiaj o łączeniu kraty, paseczków, groszeczków, czyli bardzo wyrazistych tak zwanych patternów. Joasia Opozda jako pierwsza.
Dlaczego?
O, Malwina Wendzikowska, no zeberka.
Malwina Wendzikowska. Chciałem się skupić na tej kreacji, dlatego że to jest kreacja, która nie ma zdobić.
Ocie. Jak?
Mhm.
Ona ma prowokować i szokować. I to jest w ogóle kreacja Jean-Paul Gaultier.
A to nie ma zwracać uwagi na to, gdzie ona ma pępek?
Wiesz co, właśnie chodzi o to, że ona ma prowokować, bo te linie są tak zrobione, że one przerysowują sylwetkę.
Ja też patrzę na pępek.
To jest taki ukłon trochę w, w stronę body pozytywizmu i to trzeba mieć naprawdę gigantyczny dystans do siebie i właśnie przemożną chęć prowokacji, żeby się tak ubrać.
Albo spędzać siedem dni w tygodniu na siłowniach, Malwina.
Tak.
Bo w tym nie ma się wyglądać dobrze, ma się wyglądać
Dobrze.
O, Natalia.
prowokacyjnie. I Natalia Kukulska, ewidentnie modna stylizacja, czyli jakby mamy paski w poprzek, paski wzdłuż, asymetryczna spódnica, botki nonszalanckie, stanie,
Mhm.
Ale wiesz, co jest ciekawe?
odrapany mur, no wszystko się zgadza.
Ty w tym widzisz, że wszystko się zgadza, a myślę, że wielu naszych widzów pomyślałoby, no, wychodząc z toalety zapomniała włożyć fragment koszuli
Że nic się nie zgadza, tak?
I na tym to polega, no bo to jest ten...
do...
Yy, yy, I tak trzeba, i to trzeba mieć w sobie. Bo jeżeli kogoś wystylizujemy, że mu powkładamy, tam ugrzdulimy jakieś coś tam i tak dalej, i tak dalej, i ktoś, kto tego nie czuje, nie obroni tego. Natalia czuje.
Y, jeszcze chyba mamy jedno zdjęcie w paskach, tak mi się wydaje.
Tak, Basia Kurdej.
O, Basie Kurdej Szatan.
Ojej, no i tutaj mamy plakat y, y, z połowy lat dziewięćdziesiątych. Y, y, szuka, rekrutacja, rekrutacja y, pań do pracy w administracji.
Ale co jest nie tak, powiedz Tomek?
Szukamy sekretarek.
Mnie się na przykład podoba.
Co jest nie tak?
Wszystko, właśnie o to chodzi, że wszystko jest tak, nic nie pasuje.
Mnie się Basia podoba.
Znaczy wszystko jest bardzo poprawne. To nie jest moda, to jest po prostu korporacja połowa lat dziewięćdziesiątych. To nie ma, że właśnie wszystko jest tak, nie ma złych stylizacji teraz. Tylko po prostu jakby jeżeli y, mamy jakąś ekspresję, czyli jesteśmy artystką, aktorką, y, rewiową, no to po co się przebieramy za dziewczynę z biura?
Okej, rozumiem. Mhm.
Może grała akurat taką rolę, no daj żyć.
Być może tak i wtedy się zgadza, no właśnie.
Okej, no.
To teraz sprawdzimy, czy tu nam się wszystko zgadza, bo są u twojego boku modelki, które...
Nic się nie zgadza i wszystko się zgadza właśnie.
Okej, no to opowiadaj.
Czyli to mój punkt widzenia był dobry, że się nie zgadza.
Tak, ale ma się nie zgadzać. Właśnie o to chodzi, że jeżeli idziemy już w kontrasty, to niechże one biją po oczach.
No dobrze.
Yy, dobrze, i mamy pierwszą stylizację. Voilà. Yy, sukienka, właściwie dwie sukienki. Jedna sukienka, która jest drapowana yy, i na to jest założona druga taka sukienka, z której jest zrobiony pasek. Do tego mamy ciężkie buty.
Mhm.
Zastanawialiśmy się ze Stefanią, czy szpiczaste, czy w kwadrat. Postanowiliśmy dać cięższe w kwadrat, bo ten kwadrat jest bardzo modny, ponieważ jakby pani jest smukła, strzelista, nie trzeba jej dodatkowo wysmuklać nogi czubkiem.
Okej.
Do tego mamy torebkę. Torebka ma przywiązany szalik, no żeby się nie walało po, po obłoconych chodnikach, można go bardziej zawiązać. Natomiast to jest też ten akcent, że nosimy dużo różnych rzeczy, breloczków poprzyczepianych do torebek. No i do tego oczywiście, ponieważ mamy piękną jesień, mamy moherowy, moherowy kapelusz, w związku z tym tutaj bawimy się jakby jedn- paskami, natomiast różnie je pokazując, zestawiając. I pani już dziękujemy.
Teraz pora na kratę i Tomku, zanim omówimy tę stylizację, to znowu zdjęcia gwiazd, które wybrały kratę na tak zwaną ściankę. Zobacz. O, Gabriela Muskała, no pięknie wygląda.
Bardzo to jest poprawne, to jest poprawne, zasadnicze, bardzo modne, wszystko jest dobrze.
Mhm.
Świetna długość, super te jasne buty z tą luźną cholewą. Jest to stylizacja skromna, powiedziałbym. I to jest taka sukienka właśnie, która nadaje się również do pracy, ale widać tutaj modę. Krata jest, zwłaszcza zabawa kratą, to jest bardzo skomplikowane. Widać, że to jest dość droga sukienka, ponieważ tak, te kraty, one się wszędzie idealnie schodzą.
Ty to tak widzisz?
One są tak, wy, bo one są tak wymyślone, że się schodzą. Trzeba na to, nie, nie, mo, nie możesz wziąć materiału i go pociąć, bo ci się rozlezie wszystko.
Wow.
A tutaj właśnie mamy plisę,
Niesamowite.
To może...
wszystkie się schodzą do plisy.
Okej.
Bardzo to jest dobre. Uniesiony kołnierzyk pokazuje długą szyję. To je, i to jest niesamowita stylizacja, bo to jest stylizacja Turbonowoczesna, współczesna, bo to jest tak zwana stylizacja poza płcią.
Lanberry.
Co?
Tak, poza płcią.
Bo?
Poza.
Ale dlaczego?
Że może i kobieta, i mężczyzna, tak?
Znaczy nie ma płciowości tutaj. No jeżeli mamy, jeżeli ciebie by tak w to ubrać, też by, by przeszło.
Znaczy, przepraszam. No nie, ale okej.
Ina- przeszłoby, inaczej by zagrało. Właśnie o to chodzi, że tutaj nie stawiamy na, na, na seksapil, na zmysłowość, tylko raczej na...
Okej. Mhm.
Widać, że to jest artystka i że to jest sztuka.
Uczymy się całe życie, Maćku.
Mamy make-up, który też nie jest dosłownym make-upem, tylko jest rodzajem malunku.
Mhm.
Tutaj właśnie jest niby bałagan, ale wszystko się zgadza. I tutaj widać pewność charakteru, mocną osobowość i właśnie odejście od, od tej takiej seksualnej płciowości.
Zobaczmy nasze modelki i te stylizacje. Co tu mamy?
Druga stylizacja i tutaj mamy kraty. Bardzo, bardzo modna w tym, w tym, w tym czasie kurtka w stylu kurtek jeździeckich, właśnie takich country wiejskich.
Taka jeździecka trochę, nie?
To jest ten czas, kiedy to się nosi. Królowa angielska takie nosiła, nieżyjąca już. I do tego mamy jakby, i ona jest powlekana woskiem, w związku z tym jest bardzo sztywna, a środek jest bardzo miękki.
Czy ja mogę ci zajrzeć pod nogawkę? Bo mnie intryguje, jakie buty tutaj. A, szpileczki białe.
Tak, mamy klasyczną szpilkę kremową. Ona nie jest biała, tylko jest kremowa.
Mhm.
Biała byłaby bardzo mocna, by strasznie waliła po oczach, a ten krem pokazuje nosek. No i oczywiście długie spodnie. Nosimy, nie żal nam tych, naszych spodni, nosimy za długie spodnie i to, i to wygląda dobrze, zmysłowo, seksownie. To jest miejska,
Bardzo dobrze.
A to następne, ta następna kreacja y, z tymi, nie wiem, kocem?
miejska stylizacja po prostu. Dziękuję ci bardzo.
<laughs> To mam Maciek.
Yy, Z kocem.
Ech, tak.
No to jest właśnie, i to jest nawiązanie, ponieważ rzeczywiście nikt tak nie łączy deseni i krat jak Brytyjczycy.
Mhm.
I to jest nawiązanie właśnie troszeczkę do tartanu. To jest, i to jest moda. I to jest rzeczywiście moda i tak mogą się ubierać osoby, które czują bluesa, które umieją używać ubrań do, do różnych zabaw.
Mhm.
Niekoniecznie, że zakłada ubranie i wychodzi, tylko jest tutaj miejsce na zabawę. Dwa paski, właśnie, właśnie ten koc przewiązany paskiem na jedno ramię. Do tego jest wielka torba. Jest pewna spójność kolorystyczna, bo to nie są kolory od czapy, tylko one są jakby z jednej rodziny. I tutaj y, mam, do tego jest, lakier, jest czubek właśnie, żeby wysmuklić nogę. Pojawia się lakier, pojawia się matowa skóra i właśnie miękka wełna. I to jest takie jesienne i ciepłe.
Przepraszam cię, Tomku, żebyś, broń Boże, nie pomyślał, że ja tutaj, ja się po prostu śmieję z Maćka, bo ja widzę, jak on próbuje
Bo jest...
Śmiej się, ale właśnie, ale o
nazwać kolejne elementy garderoby.
No nie, ale za to wiem, że pani ma kapelusz w stylu Pharrella Williamsa.
to chodzi, że
O, bardzo trafione.
y, I co? No i, nam, i, i to jest kolejna, to jest kolejna stylizacja,
I to jest fajne.
Tak.
do której przechodzę. I tutaj mamy właśnie, jeszcze mamy poncho, bo y, y, to jest też jakby, może być nawiązanie troszeczkę do Meksyku, jeżeli rzucimy to poncho. I mo, tak, i mo, bo możemy je nosić różnie.
Poncho?
Możemy się po prostu nim okryć, ale możemy je nosić właśnie jako dekoracyjna sprawa na, na jednym ramieniu. I wtedy też jest, też jest bardzo dobrze. I tutaj mamy zabawę i paskami, i, i kratą.
Tomku, bo modelki ci się rozpączkowują.
I jeszcze inną kratą, ale mamy jedność kolorystyczną. Tu jest róż, tu jest róż, tu jest beżoróż, tu jest granat, tu jest granat, do tego jest kapelusz, żeby było szykownie. I mamy kolejną panią i to też jest wariacja kratkowa, czyli mamy...
Bardzo fajne to jest.
Bardzo.
Tak, ale to też trzeba lubić się tak ubierać, żeby się tak ubrać, ponieważ mamy koszulę, która jest założona nie jako koszula, tylko jako tunika tak zwana.
Mhm. Marynarka tak.
Nie, nie, tutaj mamy tak, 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 no bo tutaj mamy, to jest kołnierzyk, z tyłu jest to związane, zrobiona talia, mamy, mamy różne kratki w różnych odcieniach.
A, okej. A, ty mówisz o tym pod spodem, okej. Mhm.
Do tego jest torebka, buty z luźną cholewą, spodnie włożone w buty. No i tak można właśnie sobie poszaleć modnie, jak ktoś lubi.
I jeżeli wam, drodzy państwo, podoba się to szaleństwo, albo jeżeli chcecie sprawdzić, co o waszym szaleństwie myśli ten oto wspaniały Tomasz Jacyków, to ślijcie zdjęcia na adres d d t v n małpa t v n kropka p l waszych kolorowych stylizacji, a Tomasz Jacyków je oceni. Obiecujemy, że będzie...
Znaczy nie, pochylę się nad nimi, omówię, co widzę, bez oceniania.
O, właśnie.
Właśnie.
W ogóle słowo ocenianie jest po prostu kompletnie passé.
Tak jest. Do śmietnika to
To
Nie ma takiego
słowo. Tak
wszystko jutro w
słowa.
jest.
każdym. Najważniejsza wiadomość.
Można się nad czymś pochylić i coś omówić, natomiast jakby bez kategorii, czy to jest dobre, czy złe, no bo żyjemy w czasach, gdzie każdy wybór pod warunkiem, że jest nasz własny, jest
Tak.
Jest dobry.
doskonały.
To jest wspaniała informacja.
Tak jest.
Przypominamy, że jutro właśnie ta sytuacja nastąpi.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry kropka T V N kropka P L.